Dlaczego niektóre wkręty posiadają niepełny gwint? Jeżeli Cię to interesuje, zapraszam. Tutaj chodzi mi o ten element wkręta, który jest niegwintowany, zwany czpieniem. Na potrzeby filmu dodam, że nie biorę pod uwagę różnych cech wkrętów, typu samowiercące, z płaskim yy, itd., itd. Zacznijmy od wkrętów z pełnym gwintem. Nimi można połączyć dwa elementy, ale te elementy skręcane nie będą do siebie przyciągane. Druga sprawa jest taka, że wkręcając tego wkręta, występują duże siły tarcia, yy, wkręt się przegrzewa, przez co może ulec pęknięciu, ewentualnie jak Uda się nam wkręcić dwa elementy, wkręt może być właśnie przez to przegrzanie osłabiony. Wkręt z niepełnym gwintem umożliwia nam połączenie dwóch elementów, załóżmy, że desek i bardzo silne przyciąganie ich do siebie. Teraz to, że wkręt nie ma tutaj gwintu, on będzie się obracał w materiale, dociągając dolny materiał. Te dodatkowo mają taki frezik, który jeszcze bardziej powiększają ten otwór. Zaraz to pokażę. Teraz pokażę, jak to wygląda w praktyce. Tutaj mamy wkręt, jak ja to nazywam, a tutaj bez. I tu na potrzeby filmu dałem sobie sklejkę, żeby zrobić Przerwę. Więc wkręcamy na razie kot. I tego również. Teraz usuniemy sklejkę. I patrzcie, jak to się zachowuje. Wkręt z dociągaczem. pięknie dociągnął. Natomiast wkręt bez dociągacza. On się wkręcił. I widzicie, wchodzi w drewno. Rozwalają drewno. Wiadomo, jak on już tu obróci gwintem, to już dociągnie, ale efekt jest słaby. No i tak to wygląda. Tu trzyma jak pierun, a tutaj mimo, że pękło, to jest niedociągnięte. Jeżeli rozwijałem Twoje wątpliwości, bo nie każdy musi wszystko wiedzieć, zostaw lajka, napisz jakiś komentarz, zasubskrybuj, a ja Cię pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Cześć.